Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku znowu Steal a Brainrot z nowego update'u. Jak wiecie albo nie wiecie, o 23 teraz są, bo są przystosowane do Brazylii chyba, tak to chodzi. Teraz odpalili takosy i kraby. Fajnie. Ja sobie na drugim laptopie siedzę. Jeszcze, że, bo mam dwa private serwery i nagrywają. O, odpalili. No, to się u nas ostatnio na tym private serwerze. No, to fajne postacie. O! O! Flamingo. A to wszędzie się tak widzę. Tak. No ja to biorę, bo ja lubię. Biorę to. To akurat pamiętam tutaj. To tak skończyłem. Ej, lagi są. Nie. Pora. O, siema, siema. Mateusz. Nagrywa to. O, to jest Bubblegum. O, to biorę, bo ja nie chcę. O! Polskie na przykład. Odpalili Bubblegum Masz. Myślałem, że to było. Ej, co już mamy? To Mateo rozdali. Tego. To teraz Miś. Czy... E! Co wy tak? Strzelam się. Ej, bo...
Yeah. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute.
Dobra.
I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
Może gra.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Nie, dobra.
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, oh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Co jest? Co jest grane?
But what's the point of living if you ain't having fun?
Co jest grane?
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right.
To było procent na to.
Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
Jakiego mam farta?
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
2%, 2%.
How you gonna move for it? What you gonna be?
Ej, to w końcu trafiłem sobie tego slapa.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Zaraz sobie Ej. Co jest grane? Tralita. Dropnąłem, a tak sam siebie chyba. No, dosłownie, co jest grane? Co to jest? Uderzenie la. Dobra, to będzie mocne. Ej, tylko żeby mi nic nie było teraz.
Tralalita tralala.
Tralalita, tralalita. Tralali, tralale, tralala. Ty, jaki fart! Na odcinku dropnąłem slapa, nie wiem, jakie mam szczęście. To chyba odcinki dają mi szczęście normalnie. O, Jezu! Zaraz zwariuję. O.
Tung sahur, tung, tung, tung sahur. Tylko chwilę, bombardier. Okej. Dobra. Już. Sorry. Ale lawa slapa dropnąłem. Co jest grane? Dobra, będzie opening Lucky Blocka. Ale co dodali w nowym update'cie? Szpil. A, to widziałam tego jakiegoś, nie wiem, wielbłąda z czterema nogami. Jakby taki Frigo Camelo, ale nie wiem. Tak jakby no inny. O, od razu mam tego. Tego potrzebuję. Urobili. Co to jest? Jakiś balon? A ja wiem, to jest... Dobra, wiem. To jest chyba z rytuału, to jest Mateo. To jest do Jobsa góry chyba. Co jest grane? Ile nowych rzeczy dodali? Dobra, nie no. Super update gdzieś na początku. O Boże, Boże, Boże. I nagle tu Dragon Cannelloni drop, jak są te wszystkie no eventy, nie no. Anoter ama... Mateo? Mareo. Nie. I może zrespią nowy rytuał chyba. Ej, może? Nowy rytuał jakby dali? Tak! Odpalili nowy rytuał. Ej, drzewka się pojawiają. Tu co? Ej, na dywanie się... Co to? Ej, ma... Ej, to chyba razy 5 jest. Ej, co się... Ej, ale by mogli Brainrota od razu zrespić.
Mateo!
Co jest?
Mateo!
Gold. Tara. Mam... Uff, okej.
Trippi troppi troppa trippa.
Tak! Tak! Biorę Mateo tutaj. O cię panie, co mi tu... Ej, ej, ej! Spokój. Spokój. Co jest grane? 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 Tu i tu. Ej, Brazilian Event.
Bez event. Co się dzieje? Od razu za tym mi Trippi Troppi wyskoczył. Pyk.
Beteo.
Bierzemy? Bierzemy.
Trippi troppi troppa trippa.
Ej, może lawa. Ej, jakby lawa, to ten Trippi Troppi był przemocarny. Fu, fu, proszę, proszę, proszę. Dropnij, dropnij, dropnij. Nie no, ale i tak mega pochwalciło mi się. Tak sądzę. Co się dzieje? Tutaj patrzę, co się dzieje. Czy mi nic nie wyskoczyło dobrego? Dobra, nic nie. Yes. Co tu się dzieje? Ale sorry, że się nie ruszam, ale no patrzę na drugim, no, nie, na drugim komputerze jakby. Powiedzmy. Co? Ja myślałam, że mogę zabrać się wielkie drzewo. Mogę! Co jest grane? Drzewo mogę bić. Medium tree. No nieźle. Kokofan telefon mi się chyba zrespił, ale nie bierzemy, bo no nie potrzebujemy. Ciągle ten nie wali. Ej, a to może mnie w powietrzu walnąć? Nie, chyba to by było za mocno. Ej, ja sobie wyobrażam, co się dzieje teraz na publiku. Ej, co odpalili? Jezu, miał laga. Aż tyle się dzieje, że miał laga. Gorillo, watermelondillo. Spiderini. To? Spiderini? Ale jest dużo eventów. Sekreta pierwszego spawnia? Ej, może?
Chimpanzini Spiderini.
Tak! Tak, tak, tak. Gold! Gold! Gold, gold, gold. Proszę. Glitch. Tutaj. Walisz. Serio? Tu biorę na drugim koncie od razu, już wywalone w to mam. Dobra. Tutaj, tutaj jest gold, tu jest gold, tu jest gold. Uff, proszę. Chociaż jedna mutacja będzie dawać powyżej miliona, błagam. Please, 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 please. Uff, I'm reading everyone's chat. Proszę, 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 to tu znika. Bierzemy.
Chimpanzini Spiderini.
Nie, chyba nie uda się. No Bubbleguma, czemu nie Bubbleguma? Nie walnęło, ale mi glitcha. No, chyba będzie czyste. Ale będzie do fuse'a. Będzie, no tu o miejsce się nie martwię. A, dobra. O, zaraz otwieramy. Koleżkę. A nie ten kolejnego. Uuu. Kolejnego zrespili.
A co my tu mamy? Gold. A na drugim? Ej! Ej! Rainbow! Rainbow Lucky Block mi dropnął na drugim. Ej, nie mogę. Ej, szybko. Rainbow Lucky Block mi dropnął. Rozumiesz? Rozumiesz to, co się dzieje? Proszę. Nie! Na drugim koncie straciłem. Na drugim koncie straciłem. A na moim głównym. Nie, no jestem głupi. Ale dobra, mam Rainbow Lucky Blocka. Ale mutacji nie było. Gold. Nie diamont. Jezu, co ja zrobiłem? Jeden Brain Lucky Block też. Ale dobra, Rainbow Lucky Block mi na drugim koncie wpadł. No i S. Uuu. Teraz czekam na... Ej, ja mam jakieś lagi normalnie. Ej! Ej! Patrzę na laptopa i widzę Transturbo Trimero, który... Niamkata ma i kraby. 1,5 miliona sekundy. Au? Czemu tak chamsko mnie... Ej! Zbugowałem się... No dobra, żyję. Ale bym stracił Transturbo. Nie wiem, czy biorę. Nie wiem, czy biorę, nie wiem, czy biorę. Jakby biorę na pewno, ale... Dobra, biorę. Patrz, jest miliard tego. Dobra, dropnęło? Nie, nie dropnęło. O, 3 minuty. Dobra, co się dzieje? Ile mam jeszcze miejsca? 4, 6 miejsca tu mam. Ojej. Candy teraz. Tylko pan telefon do Candy mi dropnął. Okej, patrz, mi nic nie dropnęło. Ej, dobra, super. Co mi tu dropnęło? No jednego Brainrot Goda przepuściłem, no i to jest bardzo szkoda. Cocofanto Elefanto Candy, ale nie, no nie potrzebuję tego. Okej. Ja będę miał wtedy 3 Mateo. Mateo. Na rytualne jeszcze mi trochę zabraknie. Ale trochę, no jednego. Tym pasem mam to. O Jezus! Wywaliło mnie w kosmos normalnie. Co się dzieje tutaj? Ej! Ej, odpalili... Co? Nie, ta kosy nie odpalili. Po prostu się skończy.
Ej, no. Wywaliło mnie z drugiego konta. Ze wszystkim, no jakby. Jezu, wywaliło mnie z drugiego konta.